Łada się odwdzięczyła, przenocowała nas, także problemu nie było.
Kefir na dzień dobry.
A to jest właśnie łada i to jest właśnie profesjonalny wieszak do suszenia wszystkiego, co popadnie.
Przy okazji prysznicowania ogarnąłem sobie wycieraczki. Bardzo mnie to cieszy.
Tak, co by czyste były.
Dane produkcyjne tych wycieraczek.
Tak, to są oryginalne ruskie, czy?
Tak, tak. Ty, jak to masz?
Tak.
Kowrik, poddon, peredni, cena.
Poddon. Perednikownik.
O, cena.
No tak, cena to jest... Ale cena nieustalona, proszę ja ciebie.
No bo może, wiesz, no, Związek Sowiecki, inflacja i tak dalej, to nie robi nawet ceny w tym, w tej epoce, bo wiedzieli, że, że zanim to wejdzie na rynek, to już będzie nieaktualne.
Ale to, ja, to państwo, państwo... Że to i tak, i tak sensu nie ma.
No i generalnie już wszystko ustawione.
Mhm. Tak?
Tylko klikasz sobie na przykład ostrość na ten punkt, albo na ten punkt, on ci trzyma ostrość na przykład na ludzi, widzisz?
Aha.
I dajesz tu nagrywanie, hop. Auto na ocet.
To jest piękny monopod zdjęłany przez Michała. Tutaj Miszę. Widać klocek, widać przewiercenie, mocowanie na jakiś tutaj poksipol chyba. Z drugiej strony też mocowanie. No. Polak potrafi. Siema, kurde. Miło poznać.
Siemaneczko.
Cześć.
Dawid, miło mi.
Co tam ciekawego?
Siema, jak to się stało? Przyczepili się w końcu do was, czy jakoś sobie daliście radę z tym patrolem?
Jakim patrolem?
No bo wasza, twoja dziewczyna mówiła, że byliście trochę problemem, jak próbowaliście sprzedawać, że mogli się uwalić was. No wiesz, o co chodzi, o te torby.
O co?
O te torby, co tu sprzedawaliście.
To nie ja, to chyba mnie z kim pomyliłeś w ogóle.
Ej, czekaj, ty nie jesteś tu rozbity?
Nie, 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 ja jestem w ogóle stamtąd, cholera.
O kurde, stary, stary, wyglądasz identycznie jak chłopak takiej mojej znajomej, co ona tutaj sprzedawała takie torby.
Też w... Też w obroży? A właśnie, a właśnie.
No właśnie, kurde, obrażenie, ale wszystko inne się zgadza.
No rozumiem, nara.
Dobra,
Proszę bardzo. Spotkanie kamerek, proszę bardzo. Trolujemy setkę. Kresy.
Szerokokątne, na taśmach, wszystko profeska.
Ale jakie tutaj te blanty. No.
Nie?
Spotkanie kamerek.
Uwaga, ja zrobię zbliżenie na twoją twarz, ty na moją. Jaki kolor bielizny lubisz?
Yy, dobra. Yy, czarno-czarny i ciemno-czarny.
Okej. Kolega? Zrobię tylko takie ujęcie, że cię zbliżam, wiesz, bo to jest romantyczne, nie? I ten. Podłożymy skrzypki później w tło i...
Coś, coś, coś ci się fokus zaczął, zaczął, wiesz?
Dobra, dzięki, dzięki.
No.
Kurwa!
No.
Dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś, nie?
No.
Przepraszam, to nieprofesjonalne absolutnie.
No właśnie, no. Bez fokuśnika to nie może być.
Nie, głupio, głupio mi teraz trochę. Wiecie, sprzęt jest jaki jest, nie? Dobra. Jest, jest, dobra. Dzięki panowie za współpracę.
Na razie.
Super.
No. Siema.
To tylko ja!
Co to za kotek?
Nie bój się. Nie bój się. Nie bój się. Się boi.
Dobre ujęcie. Dobre ujęcie będzie. Bartek, jesteś z tyłu? Widać cię? Mówię do ciebie. Поговори немножко? Очень хорошо.
Uruckich mamy nagrabione.
Naprawdę, on całą Syberię. Siema, siema. Na YouTubie. Za trzy dni.
Zajebiście!
Dzień dobry.
Hej!
Co wy tu robicie?
Dostają karę.
Aha.
Teraz jest kara. Ty możesz... Yy, pod...
Taka przemoc wśród krysznowców. Balonami binią. Siema, siema.
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Rama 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 Rama.
Co tu się dzieje? Co tu się odbywa?
Co tu się odbywa?
Powiedzcie, co tu się dzieje? O!
Tak jest, tak jest.
Jestem w ukrytej kamerze.
Będzie na YouTubie, zgadza się.
Tu będzie.
Tak jest.
Okej, to poruszamy temat bezpieczeństwa.
Spotkanie kamerek. Słucham. Yy, tak, jest to bardzo ważny temat. Jest tutaj bardzo bezpiecznie, nie zauważyłem nic, co było niepokojące.
Który raz jesteś na Woodstocku?
Ósmy?
Czy kiedykolwiek podczas tych ośmiu pobytów na przystanku Woodstock odczułeś jakieś takie, takie sytuacje, gdzie wydawałoby ci się, że twoje zdrowie jest na przykład zagrożone?
Absolutnie nie. Gdzie umiemy się zachować? A tak tak widzę po ludziach, to też chyba ogarniają temat i nie ma z tym problemu żadnego.
Okej, a jak oceniasz pracę pokojowego patrolu?
Bardzo dobrze, nie, nie jest nadgorliwy, a robi bardzo dobrą robotę, pomaga. Także tutaj w przeciągu tych ośmiu lat nie widziałem żadnego problemu. Po prostu jest dobrze.
A czy uważasz, że na przykład także i Woodstockowicze współtworzą przystanek Woodstock, e, troszcząc się o siebie?
Przede wszystkim tutaj to jest spotkanie typowo ludzi i tutaj gdyby nie było tej synergii pomiędzy ludźmi, to <laughs> dzięki, to byłoby naprawdę kiepsko. No tutaj ludzie tworzą to wszystko, także no tutaj bez ludzi nic nie ma.
Jakbyś chciał kogoś zaprosić na przystanek Woodstock, co byś mu powiedział?
No powiedziałbym, że żeby się ludzie nie bali, bo wiadomo, propaganda jest jaka jest, no ale naprawdę, no może nie jestem dobrym przykładem, no że tutaj faktycznie są mili ludzie, ale faktycznie to jestem miły, to jest tylko, wiesz, taki content, także zapraszam wszystkich.
Wcale nie gryziesz, oddaję ci kamerkę, dzięki bardzo.
Nie gryzę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Mycie okien, tak? No, zrobisz Kaś? Nie, nie, to, to, to na mnie. To wygląda jak taka duża gałąź kminku, jakie spotykamy w ogórkach małosolnych o tej porze roku.
W tej butelce jest trzydzieści Czteroprocentowa wódka. Miętowa. Eee, no cóż, no, huczny oprócz dzisiejszego dnia, ale jak widzicie, nie jest źle. Że mógłbyś się spotkać z Paterem, a inni pisali, no co to z tym prostakiem w życiu nie będzie rozmawiał, nie? Nigdy nie zapomnę, jak księżniczki tutaj prawie noskami się dotykały śpiąc w zeszłym roku. Tak było.
Elektryki przy... Chuj, on spłynął na chmurze i powiedział, że naprawi nam ładę i naprawił, kurwa. Siedział trzy godziny, kurwa, maska otwarta, coś grzebał.
Gdzie to macie w ogóle to spotkanie?
W Żorach.
W Żorach.
Na Śląsku. Na południe od Katowic.
E, to... To podjadę.
Dawaj. Mam, mam.
Cześć, cześć, cześć.
Myśmy się kiedyś o Rosach widzieli.
No właśnie, byliśmy na pierogach razem i na piwie.
Co to jest, stary? To jest kamera?
Kamera! Pozdrów się! Pozdrów się!
Siemanko!
No.
Woodstock!
Kotki, kotki, kotki! Pomachajcie! Będziecie na YouTubie, jakie słodkie!
O, a to, a to pies czy suka?
Pozdrawiam e, mojego kota, Oziego.
O! Myślisz, że będzie zadowolony?
Będzie bardzo zadowolony.
To się cieszymy. Pozdrawiam, bardzo dziękuję.
On jest stresowany, patrz. Puszek.
Siad.
Siad. Zdechły pies. Puszek, hop.
Trzy, dwa, jeden i wspaniałe przyjęcie!
Są ludzie. Jak tam, relacja z Dziełana?
Tak, praktycznie skończona.
Fajnie.
Kota?
No, kot jest, kot jest różowy kot. Pokaż ogonek. Okej, dzięki. Dobra.
Mistrzu Macieju, gdzie są twoje myszy?
W dwigatielu siedzą i piszczą. Pi, pi, pi! Pi, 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 pi! Pi, pi, pi! Pi, pi! Pi, pi!
Siema!
Na razie.
Dobrze jest.
Na razie!
Dawaj rura jak w Sopocie! Pi, pi, pi!
I my już kończymy Woodstock.
Tak?
Tak jest, wracamy.
Tak.
Ja pierniczę, nie wiedziałem, że cię na żywo zobaczę.
Czekaj, coś ci dam.
Dzięki, pozdrowienia.
Również dziękuję.
Podkarpacia.
O proszę.
W Bieszczadach byłeś Piąteczka.
W pięknych rejonach.
Dzięki.